Przyjaciela mam, co pociesza mnie,
On jest przyjacielem. A jak z tym zamętem w Kościele?
gdy o jego ramię.
Napijmy się, zapraszam was. Ale, kochani, rozkmina w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Zobaczcie, że ten Kościół to on się składa z ludzi. To znaczy, że mogą być różne takie stanowiska, różne podejście. Wiecie, że w rodzinie jest tak, że mamy różne zdanie. Wiecie, że tak jest w miejscu pracy, w ogóle tam, gdzie przebywacie, nawet z najbliższymi osobami. Często jest tak, że się różnimy zdaniem. Kochani, Kościół nie jest od tego wolny. Jest bardzo podobnie. I tak było właśnie podczas tego Soboru Jerozolimskiego pierwszego w czterdziestym dziewiątym roku, kiedy właśnie musieli zdecydować się, jak z tymi poganami mają postąpić. Czy obrzezać ich, czy ich nie obrzezać. No taka tradycja żydowska wskazywała, że trzeba by było, ale z drugiej strony przecież Duch Święty w nich działał mm, dokładnie tak samo jak w Żydach, więc po co? No i kochani, co pokazuje? To jest pierwsza prawda, że w Kościele mamy naprawdę różnych ludzi, są różne sytuacje i to pokazuje taką niesamowitą po prostu różnorodność, to właśnie tą powszechność Kościoła, ale co jest ważne, że kiedy oni podjęli postanowienie podczas tego soboru, apostołowie starsi, jest napisane Duch Święty i my. I to jest największe spoiwo Kościoła, że nim kieruje Duch Święty, że to Bóg zesłał swojego Ducha Świętego na Kościół, że Jezus ustanowił ten Kościół, nie jacyś ludzie, nie jacyś po prostu wybitne jednostki, ale sam Jezus. I dlatego Jezus udziela Ducha Świętego swojemu Kościołowi. Kiedy na przykład mamy wybory papieża, to kardynałowie się zamykają, żeby słuchali jego głosu, nie żeby sobie fajne debaty prowadzili, ale żeby słuchali głosu po prostu Bożego, żeby to Duch Święty sam wybierał e, ludzi. Zobaczcie, jak jest spisane Pismo Święte. Przecież człowiek to napisał, nie? Czy Jan, czy Łukasz, czy Marek, czy Mateusz, przecież oni pisali. I Duch Święty wykorzystywał po prostu ich naturę, bo jak Łukasz był lekarzem, no to po prostu opis choroby ma, jest bar- najbardziej konkretny, jest taki po prostu medyczny. No i co? Ale Pismo Święte było napisane pod natchnieniem Ducha Świętego. Czyli Duch Święty kierował tym wszystkim. I tak samo jest z Kościołem. I wiadomo, że tam, wiecie, będą różne po prostu podejścia i zdania, ale to jest po prostu spoiwo i gwarant. Jak to jest, że Kościół dwa tysiące lat trwa? Czy to byłoby możliwe po ludzku? Czy widzieliśmy, nie wiem, jakąkolwiek partię, która by po prostu trwała tak bardzo wiele lat? No nie, bo to jest po prostu ludzkie. I puf, i się rozwala. A jak Duch Święty coś prowadzi, to to trwa. Łyczek.
I taka szybka jeszcze myśl. Kiedyś jak właśnie byłem w spowiedzi, przepiękne słowo usłyszałem. Raduj się, raduj się w Panu, przyjacielu Jezusa Chrystusa. Tak właśnie spowiednik fajnie powiedział, z taką werwą, entuzjazmem. E, ale takie piękne to było, że on właśnie zwrócił uwagę na to, pamiętaj, jesteś przyjacielem Boga, jesteś przyjacielem Chrystusa. Pięknie jest, kochani, właśnie rozpoczynać dzień, czy patrzeć w ogóle na swoje życie, na to wszystko, co się dzieje, zaczynając od tego, że jestem przyjacielem, przyjacielem Boga, jestem przyjacielem Jezusa Chrystusa. On mnie zaprasza do relacji, jaką jest przyjaźń, do relacji bliskiej. Ciebie zaprasza do tego. To jest przepiękne. Dlatego mówi w Ewangelii, nie nazywam was sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale przyjaciółmi, jesteś przyjacielem. Czyli Bóg pokazuje ci, jakie ma serce. To jest przyjaźń. Czyli ja, jak mam przyjaciół, to ja im mówię o tym, co jest dla mnie ważne, co jest dla mnie cenne, najcenniejsze. Przed przyjacielem otwieram moje serce. I tak właśnie robi Bóg. Jeżeli traktuje ciebie jak przyjaciela, to On ci pokazuje właśnie swoje serce, ale pokazuje ci wtedy, kiedy ty chcesz to serce poznawać. Więc Panie, pragnę, pragnę poznawać Twoje serce, pragnę wchodzić w przyjaźń z Tobą, pragnę uświadamiać sobie, że Ty jesteś przy mojej jaźni, jesteś przy mnie. Wow! To jest piękne. Na drogę waszego rozkwitu przyjaźni z Bogiem błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.